Poczta konna, część druga.
Nie wolno nam zgubić tej koperty. Cała przyszłość poczty konnej od tego zależy. Jeśli nie dotrzemy do Srebrnożyły przed południem, a jest to moje pierwsze zlecenie w życiu, nigdy sobie tego nie wybaczę.
Mam pomysł, czekajcie.
Na lasso chcesz złapać ptaka? Lecącego?
A co, masz może lepszy pomysł?
Uch, mogę rzucić kanapką, żeby przyciągnąć jej uwagę. Myślicie, że lubi z pieczenią?
Wierzę w ciebie, Pru!
Ja!
O! List! Jakoś go stamtąd ściągniemy i wszystko wróci do normy, jakby nic się nie stało. A potem nigdy, nigdy, przenigdy nie będziemy o tym mówić. Szczególnie nie powiemy o tym tamtemu pocztylionowi. Kurczę, za wysoko!
Chyba się nie poddasz. Musimy wpaść na jakiś sprytny pomysł. Poczta konna, wdzięczność dozgonna. Co nie?
Na mnie będzie dana. W mniej niż pół godziny zaprzepaściłam całe honorowe dziedzictwo poczty konnej.
Duchu, jesteś genialny! Teraz się wespnij.
Brawo, kochany!
Proszę uważaj.
Wszystko w porządku? Bardzo cię przepraszam, duchu. Dzięki! Lubisz świecidełka, prawda? To lepsze niż jakaś tam papierowa koperta. Mam go! Szybciej! Możemy zdążyć! Uszanowanie, poczta konna! Mamy dla pani przesyłkę.
Co za punktualność! Dziękuję.
Udało nam się!
Fajnie było, ale dobrze, że to już koniec.
No.
Dziewczynki, naprawdę jesteście z poczty konnej?
Tak, proszę pani, naprawdę. Poczta konna, wdzięczność dozgonna od ludzi.
Świetnie, bo mam przesyłkę dla kuzyna z Los Bujos.
Jak dowieziemy te kury, pojedziemy poszukać mojej przypinki. Nie? No dobra.
Uważaj! Wrony lubią świecidełka.
Nie zbliżaj się! Nie! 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 Tylko nie list! Nie!